Cześć, witajcie, z tej strony Ercho i pewnie zastanawiacie się, kim ja w ogóle jestem i co ja robię na tym kanale. Otóż jestem kolegą Ducha, tak mogę powiedzieć, znamy się już dosyć długo i jestem tu z paroma informacjami. Mianowicie, jak mogliście zauważyć, Duch od dłuższego czasu nie wrzuca żadnych filmów. Jest to spowodowane tym, że uszkodził mu się jego laptop i po prostu nie ma możliwości nic wstawić. Jego strona na Facebooku nadal będzie działać spokojnie, bo to jeszcze może robić, ale po prostu jego dysk jest tak aktualnie uszkodzony, że już nie opłaca się nawet tego komputera naprawiać, bardziej opłaca się już kupić nowy, więc na tym kanale na razie do odwołania nie ma filmów, ponieważ on sam nawet nie wie, kiedy będzie mógł coś nagrać, dopiero kiedy on nowy komputer kupi. No więc to by było tyle ode mnie, po prostu robię ten film z jego polecenia, żeby was nie trzymać w jakiejś niepewności, że czemu tu nic nie ma, czy to już jest koniec i tak dalej. No i trzymajcie się, na razie, cześć!